Zgadza się. Plantuję.
Ksajo do Wysockiego.
Pika, pika.
Ty kurwo jebana. Over do randoma. Ty debilu jebany. Gucio do mam.
Mamy to.
Ojoj, kochanie, Kochanie, nie denerwuj się, proszę, będzie dobrze.
Kurwa, mamy to.
Linki coś?
Ty, ale co ty porównujesz, gościu? Każdy ma inny charakter i każdy ma inne relacje między sobą. Każdy ma być taki sam według siebie, czy co? Bo nie czaję.
Od respa. Tak.
Dobra.
Kurwy! Nie bój się, nie bój się!
Jeszcze podałeś.
Po części
Behind me. Tispo.
O, o, I'm not saying nigga shop. O, o kurwa ty! Powiedziałem coś o nigga shop? Nie, nie, nie. To jest kurwa ban. To jest kurwa ban. To jest kurwa ban. Ty, ja śpiewam kurwa o nigie.
Cicho, nie mów nic, kurwa!
Nie, Kurwa, kurwa streama, bo to, to jest...
Sorry, Twitch.
Przegiąłem pałę, kurwa.
No.
Nie wiem, o co chodzi.
Mida, na mida, na mida. O kurwa! No, Woda.
Woda, woda, woda jest.
Rozbij tą ścianę, kurwa jebana. Baw się ze mną, kurwa! Rozrzadnij się ze mną, ty kurwo! Jak się rozbijesz te ściany, jesteś pierdoloną szmatą! A ja, ja stąd, ja stąd kurwa skoczę! Jadę! Kurwy, kurwy, kurwy!
You want to dance?
Dawaj fokus, bo dziesięć dziewięć jest!
To jest najpiękniejsze, kurwa! To jest najpiękniejsze! Te kurwy jebane!
Przykryj A, przykryj A!
You win, I will suck your dick. Wait for my suck.
Kretyn zajebany.
Guys, I think we should play together, you know?
You should shut the fuck up, okay? Thank you.
Okay, fucking fuck.
You're muted.
Ja pierdolę.
Okay,
Kurwa, nie można tak mówić.
Wyjebie mu! Kurwie!
Two under heaven, two under heaven.
Pierdolona szmata.
One enemy remaining.
I długa!
Long, long! Long, long!
Kasuj go!
Dawaj, dawaj, kurwo jebana, kim ty jesteś? Kim jesteś?
Zwycięzcą, kurwa! Zamknij dupę!
Pomaga.
Dwóch, dwóch, trzech.
Nie no, to jest niesamowite, chłop tak.
Kurwa!
It's probably on C. No, never mind.
Where he was? Oh, okay.
Czysto.
B wchod. B, B. To.
Jego nie
One down.
O kurde. Spokój się tym, tym marszalem. E, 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 spokojnie. Jak ty coś robisz, dawaj, ja się robisz.
Ej, cześć, jeden jest na B stary.
Ej.
A.
Zostaw moje dobrze, dobrze. Ja się, ja się zamykam. Ja się robię. Czekaj, Reyna, nie idź tam. Ej, tu jest. Na elbow. Na elbow, elbow jest.
Dobra, to jeszcze.
One enemy remaining.
Nice.
O, go, go.
Spike down B.
Nice.
Ale łatwo na was.
Ale że Marshalla Mesa?
Dude.
Clutch, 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 clutch.
Yeah, that's gonna be a big fucking clutch, If I win this.
clutch. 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 Clutch.
Look, up in the sky, it's a bird!
It's a plane!
Oh my god, it's a fucking